Teraz pokażę drugi sposób z użyciem takiego tamborka, jak haftować na czapce na tyle. Jest to taka ramka metalowa i wykorzystamy właśnie Filmoplast z firmy Gunold. Nakleimy to w ten sposób. On się tutaj ładnie rozkleja i jest wtedy klejący. Ja to przykleję. Bo jedną ręką mi jest bardzo trudno tu pokazać, ale nie, udało mi się. Tu i pod tą warstwą ochronną jest normalnie lepki. Zaraz go przykleję. Tak. Ściągamy. Elegancko. Teraz przykleję i zaraz się... I mamy przyklejony ten nadmiar sobie odciąłem. Zakładam ten uchwyt. I tu będziemy przyklejać czapeczkę. Wkładamy go do hafciarki jak standardowy. Tak, wpiął się nam. Musimy sobie wysunąć. I teraz idę po czapkę. Czapeczkę nasuwam. To jest mój środek. I doklejam do tej powierzchni. A teraz już wiem, że mogę sobie pozwolić na niżej ten projekt zrobić. Niego daję gdzieś tutaj. A tu można klamerkami jeszcze też dla bezpieczeństwa podpiąć, żeby nam nie uciekło. Robimy obrysik. Jeszcze sobie tutaj spojrzę. Tak, jest ok. No i zobaczymy, jak wyjdzie na tym wersji. No i mamy końcówkę tego haftu. Ściągamy sobie nasze klamereczki. Wyrywamy tylko w tym miejscu, gdzie nam będzie brakować, żeby następną sztukę tylko nakleić takie zabezpieczenie i robić następną.